Nie będą mu poczytane wszystkie grzechy, jakie popełnił. Wśród księży opowiada się historię o dwóch starszych księżach, którzy systematycznie się wobec siebie spowiadali. Ponieważ obydwaj byli już dość niedołężni, a mieszkali naprzeciw siebie, w dniu spowiedzi otwierali swoje okna i z jednej strony padało wyznanie, te same grzechy, po czym pojawiała się odpowiedź, ta sama pokuta. Choć to zmyślona historia, to jednak pokazuje ona problem wielu ludzi, do których pewne grzechy przywarły jakby na trwałe i nie mogą sobie z nimi poradzić. Jak to pogodzić z obietnicą możliwości porzucenia grzechów, pokonania ich, o czym mówi prorok Ezechiel? Problem zazwyczaj tkwi w naszym podejściu do bardzo ważnego elementu procesu pokuty, którym jest postanowienie poprawy. Jak do tego podchodzimy? Czy postanawiamy ogólnie, że się nawrócimy, poprawimy, odmienimy nasze życie, co niestety najczęściej nie przynosi żadnego efektu? Czy też to nasze postanowienie konkretyzujemy, postanawiając, że w najbliższym czasie, kilku tygodni czy miesięcy, popracujemy nad jedną tylko sprawą? Doświadczenie pokazuje, że to o wiele owocniejsza metoda, nawet gdyby doprowadziła do zwycięstwa w jakiejś drobnej sprawie. Bowiem nawet takie małe zwycięstwo może nas umocnić, uskrzydlić, że to pozwoli odzyskać nam wiarę w samego siebie, otwierającą drogę do tego, by podjąć się zadań coraz to trudniejszych, bardziej skomplikowanych. Pomyśl o tym, jak podchodzisz do postanowienia poprawy.